Hejka, witam wszystkich w już piątym rozdziale mojego autorskiego fanfika Mocny Nurt. Wow! Myślę, że na dziesiąty rozdział może zrobimy jakiś special, ale jeszcze się zastanawiam. Ogólnie dzisiaj je, ze mną jest moja bestii.
Hejka.
Sorry. Sorry. W każdym razie, yy, no, zapraszamy do słuchania. Mm, myślę, że szósty rozdział będzie za jakiś miesiąc, podejrzewam, około. Tak.
Okej.
Okej, przechodzimy do czytania.
Będę słuchać.
Szronka obudziła się w swoim legowisku. W żłobku było ciemno i zimno, zwłaszcza bez jej brata Iskierka, który aktualnie przebywał pod opieką szałwiowej skóry po ich wypadku nad rzeką. Od tamtego dnia życie kociaków zmieniło się na ogromną skalę. Iskierek przez swoje jedno ślepe oko, zdaniem szałwiowej skóry i deszczowej gwiazdy, powinien podążać ścieżką medyków. Kociaki tego, kociak tego nie chce. Marzył o zostaniu, zastęp, zostaniu zastępstwą, zastępcą swojego ojca bursztynowego futra, gdy ukończy szkolenie. Teraz zastępca klanu nawet nie raczy swoim spojrzeniem poszkodowanego syna. Za to jego szylkretowa siostra już teraz od najmłodszych lat jest wystawiona na samodzielność i brak towarzystwa, odkąd Ziębilot umarła. Szronka wyczołgała się z pustego legowiska. Poranne słońce oślepiło ją na ułamek sekundy. Koteczka rozejrzała się po obozie. Zauważyła sójczą łapę i wilgotną łapę rozmawiających o czymś z ożywieniem. Czarna uczennica po zobaczeniu Szronki momentalnie zamilkła i posmutniała. Odeszła od wilgotnej łapy i usiadła obok kociaka. Wiem, jak to jest, zaczęła. Gdy w tak młodym wieku patrzysz jak... Przełknęła głośno. Jak ktoś, kogo kochasz, umiera na twoich oczach, a ty nie możesz nic na to poradzić.
Czy...
Szronka nie wiedziała, czy takie pytanie jest odpowiednie.
Czy widziałaś czyjąś śmierć?
Sójcza łapa spojrzała na nią z taką mądrością w oczach, że koteczka poczuła się, jakby rozmawiała z niemal przywódczynią klanu. Tak, mój ojciec Precel. Zresztą przerwała nagle i jakby się delikatnie rozchmurzyła. Nie patrzmy za siebie. Śmierć zobaczyłyśmy i zobaczymy jeszcze wiele razy. Ważne jest tu i teraz, a nie zamartwianie się przeszłością. Szronka po raz pierwszy od paru dni się uśmiechnęła.
Ty...
Wskoczyła na kamień.
Powinnaś być przywódczynią, jesteś taka niesamowita. A ten stary futrzak bursztynowe futro niech się przymknie. On na to nie zasługuje.
Sójcza łapa parsknęła śmiechem. Wiesz, do przywódczyni mi jeszcze trochę brakuje, ale może kiedyś.
Sójcza Łapo, Sójcza Łapo, czy obiecujesz bronić i służyć i wyłącznie swojemu klanowi i przestrzegać kodeksu wojownika?
Przysięgam. Szronka zauważyła, że głos uczennicy był pewny i stabilny.
Chciałabym być taka jak ona.
Pomyślała kotka.
Zatem mocą klanu Gwiazdy
Deszczowa Gwiazda spojrzał w niebo.
Daj, nadaję ci imię wojowniczki. Sójcza Łapo, od teraz będziesz znana jako Sójcze Skrzydło. Służ swojemu klanowi jak należy.
Sójcze Skrzydło zetknęła się nosami z Deszczową Gwiazdą i zerknęła na Szronkę. Wilgotny zachód, płonąca gałązka, śnieżna burza, narcyzowy księżyc, sójcze skrzydło. Koty skandowały imiona mianowanych wojowników. Makowy ogon, wróbla pieśń, bezgwiezdne niebo, brzoskwiniowy nos i spadający liść patrzyli z dumą na dawnych uczniów. Szronka zaczęła przeciskać się przez tłum kotów do przyjaciół. Macie farta, powiedział makowy ogon. Czuwanie w piątkę nie jest żadnym wyzwaniem. Ja pamiętam doskonale, jak musiałem odbywać je samotnie. Coś okropnego! Mała szylkretka się przestraszyła.
Jeśli Iskierek nie zostanie wojownikiem, to też będę odbywała czuwanie sama?
Szronka podpełzła os- ostrożnie do rozmawiających kotów. Bursztynowe futro rzucił je zło- jej złowrogie spojrzenie.
A ty czego tu szukasz? Do wojowniczki ci jeszcze trochę brakuje. Idź tam, gdzie twoje miejsce.
Przybliżył się do, kotki, do koteczki tak, że mogła poczuć jego wąsy.
Do legowiska starszyzny. Na pewno się ucieszą, jak ich dokładnie wyłuskasz z pcheł i kle...
Bursztynowe futro wystarczy. Sójcze skrzydło się podniosła.
Obrończyni się znalazła.
Kocur parsknął.
A kim ty niby jesteś, żeby mi mówić, co mam robić?
Kimś na pewno. Makowy ogon parsknął, ale szybko się opamiętał i skrępowanie liznął się po białej piersi. Bursztynowe futro wbił pazury w ziemię. Jego pomarańczowe oczy zmieniły się w wąskie jak źdźbła trawy szparki. Sójcze skrzydło wyglądała na niewzruszoną.
Czy ona się serio nie boi? Czy tak świetnie udaje? Bursztynowe futro, sójcze skrzydło wystarczy.
Do grupy kotów podszedł Deszczowa Gwiazda. Spojrzał na swojego zastępcę.
Wszyscy doskonale rozumiemy twój ból po stracie ziębowego lotu, ale nie powinieneś się wyżywać na swoich kociakach. Nie, właśnie nic nie rozumiecie!
Jęknął bursztynowe futro. Wszystkie koty klanu deszczu podeszły bliżej.
Codziennie ją widzę w snach. Ona, ona mi powiedziała, zresztą nieważne, to te kociaki powinny umrzeć, a nie ona.
Po tych słowach wybiegł z obozu. Deszczowa Gwiazda westchnął, cie, we, westchnął, westchnął ciężko.
Dojdzie do siebie.
Harknął.
A wy co?
Powiedział, odwracając się do kotów.
Nic lepszego do roboty nie macie, tylko się cudzym problemom przyglądać?
Szronka zaczęła szukać spojrzeniem Iskierka. Wypatrzyła szarego kocurka obok szałwiowej skóry. Wyglądał na, roz- na zrozpaczonego. Jego zdrowe oczko było zaszklone, a sierść zmatowiała. Kociak o wiele gorzej przyjął śmierć matki i znienawidzenie ojca przez sz- od Szronki. Iskierek wszedł do legowiska szałwiowej skóry. Miał dość swojego życia. Nie dość, że nie będzie mógł zostać przywódcą, tak jak sobie wymarzył, to jeszcze jego największy autorytet, a zarazem ojciec się od niego odwrócił. Szałwiowa skóra była w porządku, ale nigdy nie zastąpi mu matki.
Wszystko w porządku, maleńki?
Medyczka podpełzła do kociaka i owinęła wokół niego swój gruby szary ogon. A jak myślisz? Kotka rzuciła mu współczujące spojrzenie.
Wiesz, gdy byłam młodsza, zawsze marzyłam, żeby mieć kociaki.
Szałwiowa skóra spojrzała na niebo.
Makowy ogon i ja bardzo się kochaliśmy.
Iskierek spojrzał na nią. To czemu zostałaś medyczką?
Pewnego dnia, gdy wyszłam na polowanie z makowym ogonem,
Przełknęła głośno.
natrafiliśmy na wilka. Na początku walka szła dobrze, ale potem, potem ta bestia zamachnęła się na makowego ogona, a ja nie mogłam pozwolić mu umrzeć. Wtedy
Obroniłaś go i straciłaś wzrok. Medyczka spojrzała na niego.
poprzedni medyk, topniejący lód, opadł z sił, a ja miałam wybór: dołączyć do starszyzny lub, lub podążać ścieżką medyczki. Musiałam zrezygnować z marzeń o kociakach i z makowego ogona.
Ale to nie to samo. Iskierek się odwrócił wzrok. Szałwiowa skóra wstała i zaczęła segregować intensywnie pachnące zioła. Szary kocunek, szary kocurek zwinął się w kłębek i zapadł w sen. Iskierek otworzył oczy. Znajdował się w tym samym lesie co zawsze, jednak wyglądał inaczej. Drzewa były pokryte czarną mazią, niebo było czerwone, a strumienie i rzeki zmatowiałe i brudne. Zastanawiał się, gdzie tak dokładnie jest. Kociak powoli st- stąpając po ścieżce, ostrożnie się rozglądał. Czuł się obserwowany, ale nikogo nie widział. Nagle zaczął słyszeć szelest dochodzący z zawiszącego bluszczu. Z każdym krokiem szmer stawał się bardziej dosłyszalny. Iskierek odgarnął do tyłu kępę bluszczu i aż zaniemówił. Jego oczom ukazała się ogromna polana. Na jej środku znajdowała się skała. Całe to miejsce było wypełnione setkami kotów. Na skale siedział brązowy prążkowany kocur i patrzył centralnie na Iskierka.
Witaj.
Jego futro delikatnie powiewało na wietrze, a oczy lśniły przyjaźnie. G- gdzie ja jestem? Zapytał Iskierek, starając się, by jego głos zabrzmiał jak najbardziej pewnie siebie. Ząbkowany kocur się uśmiechnął.
Zostałeś wybrany przez nas.
Machnął ogonem na ciemnoszarą kotkę.
Abyś dołączył do naszego klanu!
Zar- zaraz. Iskierek nie umiał już ukryć przerażenia. Wy jesteście klanem podziemi? Tym klanem podziemi, o którym opowiada się z pokolenia na pokolenie? Kocur zbył słowa kociaka lekceważącym machnięciem ogona.
Chcesz, żeby ojciec cię docenił? Żebyś był zauważony?
Kot z klanu podziemi podszedł bliżej do Iskierka.
Chcesz zostać przywódcą?
Iskierek spojrzał na niego. Bycie przywódcą było jego marzeniem, ale doskonale wiedział, że nie może tego osiągnąć przez swoje ślepe oko. Kocur jeszcze przez chwilę na niego patrzył, po czym wstał zrezygnowany.
N- no dobrze.
Powiedział.
Masz czas do jutra, żeby się zdecydować.
Ale... ale jak ja tu trafię z powrotem?
O to się nie martw. Zadbam, żebyś tu się tu znalazł.
No i to jest ogólnie koniec tego piątego rozdziału. Mam nadzieję, że Wam się podobał. <laughs> Przepraszam, że się trochę śmiałyśmy, ale <laughs> chociażby, chociażby te teksty rozdrapanej gwiazdy. Myślę, że ogarnęliście, że to była rozdrapana gwiazda. Ten kocur na końcu, co tam coś tam mówił, to witaj. <laughs> Dobra, nieważne, nieważne. W każdym razie dziękuję za odsłuchanie tego. Dziękuję również y, Ryjówczej Skórze za zrobienie tak pięknego ekranu końcowego. No i to tyle, pa pa!
Tyryry, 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 tyryry.